Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić animację odcisku palca w telefonie Honor dwieście Pro. Na początku przechodzimy do, przepraszam, ustawień, a następnie szukamy opcji bezpieczeństwo i prywatność. Teraz przechodzimy do zakładki odblokowywania urządzenia i naciskamy na zębatkę obok blokady ekranu. Teraz przechodzimy do I D odcisku palca, zatwierdzamy hasłem i w momencie, kiedy mamy dodany odcisk palca, możemy nacisnąć opcję animacja odcisku palca, którą możemy wybrać z podanych. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.